Infekcyjne zapalenie wsierdzia. Infekcyjne zapalenie wsierdzia, czyli IZW, to ciężka choroba wywołana przez drobnoustroje kolonizujące wsierdzie, głównie zastawki serca. Najczęściej dotyczy osób z wadami serca, sztucznymi zastawkami oraz osób po zabiegach inwazyjnych. Najczęstsze patogeny to gronkowiec złocisty, paciorkowce viridans, enterokoki, a także grzyby i bakterie z grupy HACEK. Objawy są niespecyficzne: gorączka, dreszcze, poty nocne, osłabienie, bóle mięśni i stawów. W badaniu przedmiotowym szmer nad sercem, objawy zatorowe, objawy immunologiczne, plamki Rotha, guzki Oslera, wybroczyny podpaznokciowe. Do rozpoznania stosuje się zmodyfikowane kryteria Duke A. Dwa duże kryteria. Lub jedno duże i trzy małe. Lub pięć małych. Duże kryteria. Dodatni posiew krwi dla typowych drobnoustrojów. Potwierdzenie zajęcia wsierdzia w badaniach obrazowych, najczęściej echokardiografia. Małe kryteria. Choroba predysponująca. Gorączka powyżej 38 stopni. Zmiany naczyniowe. Zmiany immunologiczne. Dodatni posiew krwi, niespełniający kryteriów dużych. Echokardiografia przezprzełykowa jest bardziej czuła niż przezklatkowa i zalecana zwłaszcza u pacjentów z protezami zastawek. Uzupełniająco stosuje się tomografię rezonans, PET oraz badania laboratoryjne, CRP, leukocyty, prokalcytonina. Leczenie opiera się na antybiotykoterapii dożylnej przez 4 do 6 tygodni, zwykle w schemacie empirycznym, a potem celowanym. Antybiotykoterapia empiryczna w IZW natywnym obejmuje ampicylinę, kloksacylinę, gentamycynę. W przypadku alergii wankomycynę i gentamycynę. W IZW na protezach stosuje się wankomycynę, rifampicynę, gentamycynę. Po otrzymaniu posiewów leczenie modyfikuje się zgodnie z antybiogramem. Wskazania do zabiegu kardiochirurgicznego. Niewydolność zastawki. Przetoki ropnie. Grzybicze lub pseudomonasowe IZW. Duże, ruchome wegetacje. Powikłania zatorowe. Profilaktykę antybiotykową zaleca się przed zabiegami stomatologicznymi u osób wysokiego ryzyka. Z protezami zastawek. Z wadami siniczymi. Po przebytym IZW. Podaje się amoksycylinę 2G na godzinę przed zabiegiem. W przypadku alergii klindamycynę 600 mg. Z punktu widzenia egzaminacyjnego i praktyki klinicznej należy zapamiętać. Po pierwsze, IZW może dotyczyć zarówno zastawek natywnych, jak i sztucznych. Po drugie, dominują niespecyficzne objawy ogólnoustrojowe.
Po trzecie, diagnostyka oparta jest na kryteriach Duke A i echokardiografii. Po czwarte, leczenie obejmuje długotrwałą antybiotykoterapię dożylną. Po piąte, profilaktykę stosujemy przed zabiegami u pacjentów wysokiego ryzyka. Zapalenie mięśnia sercowego. Zapalenie mięśnia sercowego, czyli ZMS, to choroba zapalna obejmująca mięsień sercowy, często o podłożu wirusowym. Do najczęstszych przyczyn zalicza się parwowirus B19, wirusa grypy, wirusa Coxsackie, cytomegalowirusa, SARS-CoV-2. Rzadsze przyczyny to bakterie, grzyby, pasożyty, toksyny, leki i choroby autoimmunologiczne. Obraz kliniczny jest bardzo zróżnicowany, od przebiegu bezobjawowego po ciężką niewydolność serca, w nagły zgon. Typowe objawy to zmęczenie, duszność, bóle w klatce piersiowej. Objawy niewydolności serca, obrzęki, ortopnoe, tachykardia. Kołatania serca, omdlenia, zaburzenia rytmu. W EKG niespecyficzne zmiany ST, T, arytmie nadkomorowe i komorowe, bloki przedsionkowo-komorowe. W badaniach laboratoryjnych podwyższone CRP, troponiny, leukocytoza, eozynofilia. Diagnostyka. Echokardiografia, ocena funkcji lewej komory, przesięki osierdziowe, zaburzenia kurczliwości. Rezonans magnetyczny serca, kluczowe badanie, uwidacznia obrzęk, zapalenie i włóknienie. Biopsja endomiokardialna, w ciężkich przypadkach, niereagujących na leczenie. Leczenie zależy od etiologii i ciężkości objawów. W większości przypadków stosuje się leczenie wspomagające. Ograniczenie wysiłku fizycznego na minimum 3 miesiące. Beta-blokery, inhibitory ACE, diuretyki w niewydolności serca. Leki antyarytmiczne, np. amiodaron. W przypadku podejrzenia etiologii autoimmunologicznej, glikokortykosteroidy, np. prednizon. Nie stosuje się rutynowo antybiotyków ani leków przeciwwirusowych, tylko w potwierdzonej etiologii zakaźnej. W ciężkich przypadkach konieczne może być zastosowanie wspomagania krążenia, inotropów, ECMO, LVAD, przeszczepienie serca. Rokowanie zależy od ciężkości, większość pacjentów wraca do zdrowia, ale możliwe jest przejście w kardiomiopatię rozstrzeniową. Z punktu widzenia egzaminacyjnego i praktyki klinicznej należy zapamiętać. Po pierwsze, ZMS ma najczęściej etiologię wirusową. Po drugie, objawy są bardzo niespecyficzne, od duszności po bóle w klatce i zaburzenia rytmu. Po trzecie, rezonans magnetyczny serca to najlepsze nieinwazyjne badanie diagnostyczne. Po czwarte, leczenie jest objawowe, w ciężkich przypadkach stosuje się glikokortykosteroidy i wspomaganie krążenia. Po piąte, przeciwwskazany jest wysiłek fizyczny w okresie ostrym i rekonwalescencji. Gorączka reumatyczna. Gorączka reumatyczna to choroba o podłożu autoimmunologicznym, będąca następstwem zakażenia gardła przez paciorkowce grupy A. Najczęściej dotyczy dzieci w wieku szkolnym i może prowadzić do trwałego uszkodzenia zastawek serca.
Do rozpoznania stosuje się zmodyfikowane kryteria Jonesa. Wymagane potwierdzenie przebytego zakażenia paciorkowcowego oraz obecność dwóch dużych lub jednego dużego i dwóch małych kryteriów. Kryteria duże. Zapalenie serca. Zapalenie stawów wędrujące. Pląsawica Sydenhama. Rumień brzeżny. Guzki podskórne. Kryteria małe. Gorączka. Bóle stawów. Podwyższone OP lub CRP. Wydłużony odstęp PR w EKG. Najpoważniejszym powikłaniem jest zapalenie serca, może prowadzić do uszkodzenia zastawki mitralnej lub aortalnej. Zapalenie stawów jest zwykle wędrujące, dotyczy dużych stawów i dobrze reaguje na leczenie przeciwzapalne. Pląsawica Sydenhama to zaburzenie neurologiczne, ruchy mimowolne, niestabilność emocjonalna, zmienność mowy. Leczenie przyczynowe. Penicylina fenoksymetylowa 500 mg co 8 godzin przez 10 dni. Lub penicylina benzatynowa domięśniowo 1,2 miliona jednostek jednorazowo. W razie uczulenia erytromycyna 250 do 500 mg co 6 godzin przez 10 dni. Leczenie objawowe. Kwas acetylosalicylowy 80 do 100 mg na kilogram masy ciała dziennie. Lub ibuprofen 30 do 40 mg na kilogram na dobę. W ciężkim zapaleniu serca rozważyć glikokortykosteroidy, prednizon 1 do 2 mg/kg/dobę. Profilaktyka wtórna. Penicylina benzatynowa domięśniowo 1,2 miliona jednostek co 3 do 4 tygodnie. Kontynuowana przez minimum 5 lat lub do ukończenia 21 roku życia. W przypadku zajęcia serca do 40 roku życia, a czasem dożywotnio. Z punktu widzenia egzaminacyjnego i praktyki klinicznej należy zapamiętać. Po pierwsze, gorączka reumatyczna rozwija się po anginie paciorkowcowej. Po drugie, kryteria Jonesa są podstawą rozpoznania. Po trzecie, zapalenie serca jest najgroźniejszym powikłaniem, prowadzi do uszkodzenia zastawek. Po czwarte, leczenie obejmuje antybiotyk, salicylany, a w cięższych przypadkach sterydy. Po piąte, profilaktyka wtórna jest konieczna i długoterminowa. Jeśli podoba Ci się ten podcast i chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, zasubskrybuj nasz kanał. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć jeszcze lepsze materiały edukacyjne dla lekarzy.